Cześć, dziś mam dla Was stojak od Feedbacka. Nie jest to może jakaś wielka nowość, bo takich stojaków już nagrywałem ze cztery różne modele sto lat temu, ale tutaj mamy najnowszy ich stojak Pro Mechanic H D. To jest model topowy i w dodatku wzmocniony. H D oznacza, że to jest heavy duty. Tutaj widać w przekrojach, że jest wszystko wzmocnione. Zresztą ten stojak też już nagrywałem dla centrum rowerowego i tam możecie zobaczyć, co udało się na nim powiesić i jak ogólnie grubo tutaj było grane. Ale postanowiłem Wam go nagrać jeszcze po mojemu, z bliska i na spokojnie. Może będzie mniej fleszów i wodotrysków, ale troszkę więcej będzie pokazane samego stojaczka. Jak już mówiłem, stojak po prostu jest wzmocniony. Stojaki Feedbacka zobaczycie na prawie, w prawie wszystkich drużynach sportowych z Pro Touru. Kilka tylko używa jakichś innych e, narzędzi i stojaków, jak są sponsorowani przez jakieś lipy, a jeżeli kupują sami, to kupują zawsze te czerwone. Z tego powodu, że to po prostu są najlżejsze i najlepsze stojaki. Ultralight waży coś koło czterech z malutkim haczykiem. Ten tutaj Pro H D waży około osiem kilogramów i kosztuje jakieś dwa, dwa czterysta. Zależy akurat od kursu stojaka Feedback Pro H D w danym dniu. Jak to dzisiaj wszystko. I czym ten stojak się różni? Głównie konstrukcją całej kolumny i nóg. Nogi są potężniejsze. Tam w poprzednich modelach były jedną trzecią w sumie szczuplejsze. Mocniejsze są tutaj też te wszystkie elementy łączące. W tych poprzednich modelach jeszcze tutaj było trochę więcej tworzyw, a w tym modelu w zasadzie wszędzie macie elementy aluminiowe. Jeżeli chodzi właśnie o elementy, to do wszystkich starych feedbacków można dokupić każdy w zasadzie element, czy gumeczkę, czy te plastiki, czy śrubkę, czy ten tutaj płaskownik stalowy, czy mocowanie nóg, czy obejmę, każdą, czy dźwignię na przykład. Każdy z tych elementów można dokupić, szczęki łap można dokupić, także każdy z tych stojaków jest remontowalny. Jak już długo ich używacie, to potem sobie można kupić części zamienne i poreperować. Jak im się coś przydarzy, to też to można zrobić. A wracając do tej, tego egzemplarza. Mocniejsze nogi, mocniejsze mocowanie nóg, mocniejsza kolumna, grubsza. I tutaj jedna uwaga, jest u mnie na kanale film o walizce narzędziowej Feedbacka, którą sobie tutaj można powiesić i tu się robi taka tacka z narzędziami. I do tych chudych stojaków, że tak powiem, ma fabryczne rzepy. A do tego musicie sobie wykombinować dłuższe rzepy, albo tam pewnie z Feedbacka da się dokupić upgrade do tej walizki, bo te rzepy, co są przy walizce, nie obejmą tutaj tej poszerzonej kolumny. Udźwig tego stojaka zoptymalizowany jest dla rowerów do trzydziestu pięciu kilogramów. Feedback podaje w materiałach marketingowych, że każdy rower da się tu zapiąć. No ja bym nie dramatyzował, że każdy. E, chociaż łapa jest fajnie poszerzona i wszystkie aeroramy tutaj już mają możliwość dużo lepiej się ścisnąć, więc myślę, że bez problemu da się tutaj przytrzymać, e, taką, e, aero sztycę podsiodłową. Też poszerzony jest rozstaw szczęk, ale no na pewno nie złapiecie elektryka za baterię. Oczywiście system taki jak w topowych poprzednich wersjach Feedbacka, czyli jak w ściągu stolarskim, ściskane i tylko ostatnie pokręcenie sobie tu pokręcacie dźwignią. Dźwignia zresztą też nowa, fajna, wygodna, aluminiowa. Tu guzik zwalniający, to jest o tyle wygodne, że jak sobie podwiesicie rower i chcecie go zdjąć, to jedną ręką go trzymacie, drugą naciskacie zwalniacz, to sobie wszystko opada. Hmm, tutaj, a no z ciekawych rzeczy to tutaj jeszcze mamy magnesik. To jest tyle fajne, że można tu sobie jakieś klucze przymagnesować, różne narzędzia. Co jeszcze? Oczywiście obracana jest głowica. Jak tutaj sobie poluzujemy, to można łapę obrócić i w każdą stronę sobie to ustawić. Aha, jeszcze o łapie. Tutaj jest też taki fajny temat, że tu jest gumowane i w tym momencie jak sztyca aerodynamiczna Wam się tutaj oprze, to się nie porysuje, bo się opiera na gumie. Także to jest bardzo też spoko. No i możliwość współpracy z centrownicą Feedbacka. Ona może mieć swoją podstawę stalową, ale może być też montowana tu do stojaka. Także to też fajnie, bo w warunkach polowych można na szybko sobie kółeczko wrzucić na centrownicę, podcentrować. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten stojak. Potężny, najnowszy i największy stojak w kolekcji Feedbacka. No ja na pewno będę go używał na wyjazdach i na eventach, bo coś tam się w tym roku szykuje. Także ta, ten egzemplarz będzie na pewno ze mną jeździł. Pewnie zresztą do spółki z P R C, czy jak on się tam nazywa, dwadzieścia pięć Sparktula, który w tej chwili już ma cenę katalogową chyba z dwa tysiące osiemset, ale dalej jest to jeden też z najlepszych takich stojaków ciężkich, bo tamten waży podobnie do tego. Na kanał wjeżdża lada moment w ogóle szerszy materiał o stojakach technicznych, także tam będzie omówione kilka różnych stojaków, poczynając od takich plastikowo-aluminiowych po sto, dwieście, trzysta złotych, przez takie średnie po dwa trzy tysiące, aż po najnowsze modele elektryczno-pneumatyczno podnoszone, które tam po dziesięć piętnaście tysięcy potrafią kosztować. Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!